Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony xeramord, a to jest kolejny odcinek z Terrarii na multiplayer, razem ze mną jest Statyw.
BUM! Jestem.
No i w tym odcinku idziemy sobie tu na dół. Byłeś tam na dole?
Nie.
Czemu to jest poświetlane?
Pierwszy.
Co? Nie wierzę, no bez przesady, ty. Nie po to tu poszłem.
A ja to może zmienię kolor huka, nie?
Tam. Idę takim cfelem. Czek.
Czekaj, ja się muszę pochwalić nową bronią.
No i młody przed nagraniem sobie zdążył.
Ale to, a czekaj, to mu, czekaj, zniszcz tego i poświeć trochę.
Masz.
O, i odsuń się, bo ty mi to zabierasz. Jeszcze.
O.
O.
Dada. Czekaj.
Moon Knight's Age.
Tu na dole, czy tam niżej na dole jeszcze mamy?
Ja nie wiem, nie mam poodkrywane.
Nie wiem, czemu...
No tyś to miał mieć poodkrywane, nie?
Tu chyba jest kij.
Dobra, lecę.
Ty idź obejrzyj, jak coś to ten.
Jak coś, to nie zginąłem.
Jak coś to ja też.
Aż
<clears throat> Tylko że znowu mój skill się. Co, nie ma?
Nie ma.
Tu następnym też nie?
Nie wiem, kto to jest.
Okej.
Czekaj, potrzebuję światło, komu światło? Tu jest. Mam to.
Dobra, glizda rozwalona. Czep, poświetlam tu trochę.
To ty i tam, ja tam.
Dobra, Ebonstone'a umie kopać.
No też.
Szałnie.
No.
Ja już tu mam koniec. O, tam kroty. Ja się już wkopuję pod to. To. O, ale mi to kop...
Aha, a nie powiesz, czemu masz ten maskę?
Aha, maska. Przed nagraniem nam się zespawnował ten.
Nie, zespawnował po prostu rynek.
No, po prostu młody tam znalazł w skrzynkach. Nie wiem, czy czasem z ostatniej tej, nie? Nie zostało nam.
No właśnie, tam jest tego jeszcze 9. No nie, chyba 8 zostało.
Jeszcze 8 mamy. To w sumie zrobiłem taki bossowy odcinek.
Co?
Dobra, zniszczyć to, nie?
No młotkiem, no.
Dobra.
Coś dropnął z tego.
Muszkiet.
Co?
Muszkiet.
O, ładnie.
Po co mi muszkiet?
Nie wiem, broń to jest.
Dobra, tu się znowu też... Ty też się tam już wkopuj.
A niby co robię? Kurwi.
Ty kopalnię, nie?
No czemu to masz tak przyciemnione te?
Nie wiem, ty... Nie wiem czemu ty... Nie wiem.
A czekaj, ja to umiem zniszczyć? Tak na wszelki wypadek.
Tak, umiem zniszczyć.
Bananka, zbieraj ją, Andrzej.
Co?
A chodź tu ten, czekaj, tu to podlepienie. I ty tu po prostu wrzucisz tego.
No.
Żeby po prostu ja tu nie musiał się wygramoleć z tego, nie? Debil.
Przecież ci nic nie zadaje damage'a.
Dobra, ale go zespawnuję. Jest!
Gdzie? Dobra, nie, idź do góry, te. Nie wiem, jak on się sam zabije. Tylko rzucaj. A dropa potem będzie miał na samym dole, nie?
Trzeba będzie to całe przekopać. W najgorszym wypadku.
Bez to, że mam dynamit.
<laughs> Przygotowany na wszystko. Ale pomału bije.
To co? Mi nic. Jeszcze dwa.
Dobra.
Źle się stanąłem.
Dobra, już go mam.
Ostatni.
Zwalasz to?
To rozumiemy. A też czego walisz?
Muramasa, nie?
O. A ja, bo cię dropu.
Dobra, ja sobie to idę tu wykopać to gówno. No. Nie jest źle. Czemu tu?
No bo tam jest pod tym.
Dobra. Się zabijesz. Co, że mnie to nie będzie bić, tak? Gadasz?
No ciebie to na pewno nie uderzy.
Dobra, ja idę po to.
Pierwszy.
Andrzej. Co to jest wszystko tu?
No.
Pieprzysz. Gdzie mamy dalej?
Nie wiem.
Tam dalej jest.
Gdzie?
No już nie ma. Na prawo nie ma. Na lewo jest. Dobra, tepek do domu, nie? Chyba że tu jeszcze coś w tych... A rzuć, tu są jeszcze pieniądze, coś. Tam coś jeszcze jest. Porozwalaj to, Andrzej.
Dobra. Tam Jelly. Dobra, chodź do bazy. Co to jest? Ty sobie tu dałeś?
No.
Okej.
Świecący kolega. Niby pisze Lightning Back.
Dobra, do domu chodź.
Pierwszy. O, masz szała to jest. A nie, twoja była tu już to.
Jeszcze. Na lewo idziemy, ty.
Czekaj. Ja bym sobie zmienił kolory tych moich tych rzeczy.
Ups. <coughs> Ojur. Wybaczcie, ale trochę jeszcze jestem chory. Tu to miałeś, nie?
Nawet żeś nie wspominał, że jesteś chory.
Nie, no w sumie. Jestem chory, XD. No. Nie ma najgorzej. To ja już tam idę. Ty najwyżej się do mnie tepniesz, nie?
No dobra.
O, ledwo co se kichłem i od razu mi w nosie znowu nasrało tego gówna.
Ja bym potrzebował potki z tego Potion, Potion, KS, Wormhole.
Wormhole ostatni jest zawsze, Andrzej.
No dobra.
Nie pij tyle. Jeb, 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 jeb. Oczywiście jest to... Dobra, jestem. Możesz się tepać teraz. To jak będziesz chciał się tepać, to gadaj.
Tepie.
Dobra, nie wyczarowałeś w ostatnim momencie, nie?
Czemu?
To następną trzeba iść. Bo ty się do mnie tepłeś, jak ja wylądowałem. A nie jak byłem w powietrzu. Ale po co tą wodę tam ciągniesz? Dobra, ale masz tam wodę, to ja tam ciągnę. Debil! Debil!
Ile hajsu?
No trochę, nie? Czekaj, ile...
Weź pochodnie przy okazji.
Mam. Dużo.
Ta, bo ja nie mam.
Wziąłeś wszystkie wormhole?
Jeden.
Okej. Okay.
Kisz.
Dałeś się do złotych, dałeś. Tu jest myszka, nie widzę. Tak. Potki, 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 potki. Tu są potiony. Potiony są tu. Nie musiałeś tego tak robić. Dobra, oświetlamy.
Chcesz też takie coś jak ja mam?
No, daj w sumie. Jak to wyrzucisz, to bym to dostał od razu. Shadow Orb.
No.
To jest do peta? Okej.
Lighting pet.
Co taki?
No bo ty, że masz kolorek zmieniony.
A faktycznie. Dobra. Gdzie mamy jeszcze?
No. No ja mam takiego, ale to chcę. Nie wiem. Nie mam mapy odkrytej.
Też nie mam. Możesz mi mój hajs oddać. 25 gold. Da.
Ciekawe jak go wybiera. A czemu go taka tu? Czemu tego? Ich robimy akurat.
Nie.
Także zginął.
Nie. Jeszcze nie. Ale pracuję nad tym. Bardzo ciężko. Czekaj, tu się nie opłaca. Tam gdzieś.
Puf.
Aha, mam więcej życia niż ty. Tak?
Dobra. Hu, hu, hu. Hu, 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 hu. W sumie płynę się.
Mam to.
Powiem tyle. Chyba nie mamy więcej możliwości zespawnowania sobie ziutka.
Muszą być.
No bez przesady. Jest tam dalej. Masz tam?
Dopiero co schodzę.
Ale mindfuck. Jest tam?
Ja mam nawet dwa. Pod sobą.
Czekaj, idę do ciebie.
Tak. O kurde, ja mam platynę.
No bo jak zebrałeś 25 golda ode mnie,
Ale ja nie wiem, ale tam miał pieniędzy, kurde. Idę odłożyć moje pieniądze.
też będę musiał, ale teraz już mogę iść? Jeszcze mam 26 gieta, spoko. Golda, nie? A stój, jak się robi te spawnery do tego gówna? Nie teleportuj się na razie do mnie.
Do czego?
Tylko narobisz biedy.
Co, znowu spadniesz?
Nie, teraz możesz chwilę.
Czekaj, czekaj, potiony. Mapa. Dawaj.
Ups.
Nie, tam. Nie jest tak źle.
<laughs> No mogłeś zawsze lepiej pieprznąć.
No nie wyszło.
<coughs> Kurde.
A przynajmniej mam mojego golda. Wspaniałego.
<coughs> Kurde. Ale dusi. Tu mam jeszcze jednego ziutka. Masz tam? Dobra. Wszystkie żuki na dole porozwalane.
Masz tam coś?
No, na lewo są.
Ile?
Dwa. O, wormhola mam jak coś. By poszło nie tak. No ale ej, Andrzej, coś ty zrobił?
Tam jest ołtarz.
No, brawo.
3, 4, 5.
Uciekaj. Awoken.
Już też jednego posplanował. Uwaga!
To teraz tu. Żyję. I mam się dobrze.
Na dole są jeszcze. Idzie?
Dobra. Wszystko.
No. Dostajemy coś?
Ja, ciebie.
Co? Co?
Nie wiem, nic mi nie dostali. Takiego dobrego.
Nic.
<clears throat>
Widzisz, ciebie to nie atakuje.
Nie no, bez przesady.
Co?
<clears throat> Zaś się zaczyna.
Tu też jest jeden.
Jeden, no, tam jest drugi i tyle i nie ma. Czekaj, oglądam, czy jest więcej. W sumie to jest na dół, a tam jakże się odbił, to było coś jeszcze nie.
Nie. A tu też nic nie ma.
Jest jeszcze potem, jest dużo jeszcze. Potem jest jeszcze jeden korupcja na lewo.
A tu już nie ma.
Jeszcze jedna korupcja jest na lewo. Dokop się tam tu do tego mietka. Ja już masz wormhola, nie masz, nie?
Nie, brałem tylko jednego.
Masz.
Taki szpieku mi.
Bo ja już lecę do góry.
Taki szpieku.
No ty się do mnie tepniesz, bo tam na lewo jeszcze mamy jedno.
O kurde.
Dups.
Kolejna bomba tu była. Uhu.
Muszę tylko, ale dobrze wykalkulować.
A tego poprzedniego zniszczyłeś już?
Co? Nie wiem, nie. Nie wiem, ty. Ty zniszczył. No.
Ja dopiero jednego zniszczyłem, nie?
No. Tu raczej nie będzie, nie?
Mamy jaskinię.
Tak?
Mhm.
Dobra, ty tam czekaj, zaraz się możesz tepać, ale jeszcze nie.
Biegnę dopiero.
Ja sobie zwiedzę jaskinię.
To pozwiedzaj, no.
Może jeszcze coś ciekawego. A nie, to jest...
Ja.
Ja, ty zima ciekawy nawet.
Dzięki.
Ciekawe jestem, że jest ciekawy.
Nie wiem. Z tej nudnej. Hehe. Nie no, nie wiem. Żartowałem. XD. Właśnie, która jest godzina, my friend?
My friend jest za 28.
No to jeszcze z 20 minut. Ty pójdziesz z fafokiem? No. No, co jeszcze? Strange planty powinny świecić, nie?
Wiem.
Nie, nie świecą. Albo świecą, nie wiem. Chuj wie.
Bo tu masz tak przyciemniony ekran, że ty nie widzisz nawet.
Ja ślepy.
To widzisz jeszcze, że się przyznał.
Nie no, nie masz ślepy jeszcze. No. Powiedz mi, co trzeba, żeby zespawnować Eye of Cthulhu i kolegę tego Irdwatera?
A co w tym czasie?
Nie. Tak, żeby z tych itemków, a nie tego, wiesz?
Aha, no to tak. Eye of Cthulhu to potrzebuje lensy i coś...
Lensy. Ale czarne czy zwykłe?
Coś tam z tych lensów trzeba zrobić. Nie wiem, bo musiałbym iść na neta.
Dobra, to potem. Nie było cię widać, cwelu.
Pod odcinkiem. Na pewno wiem, że do World Eatera to na pewno tej temki mamy, bo on to są dropi, żeby go zaplanować.
No. Dobra, ja tam lecę dalej.
Nie ma życia jeszcze tam jest.
Jeszcze nie, czekaj, ile mi zostało? Ja jeszcze, ty koniec. Prawie, jeszcze trochę, nie teleport. Bo będziesz tylko, no, bardzo ciekawa część odcinka, nie? Dobieganie do miejsca akcji. Czyli mogą tu przewinąć, ale... Albo chociaż uciąć nagranie, ale nie, bo ja jestem aż taki leniwy. Teraz dopiero Strange Plant się świecił, no. Jak się go zbierze.
Jej, gold do mnie leci, 5 golda mam.
Sfelostwo. Ty. Kultura.
Sorry.
Dobra, czekaj. Możesz w sumie już. Już możesz.
Czekaj, nie dowiedziałem kopalnię, ale jaskinię jeszcze.
Tego Silda możesz tam kopnąć jeszcze.
O, domek!
Domek i Silda kopnij.
Nie chcę silta na jakiś komisji.
Ja sobie go przerobię. Z miłą chęcią.
Z tego przerzutu, ja go nie będę kopał. Co jestem? Pomoc domowa.
Tak, sprzątaczka.
Jak chcesz.
Nie no.
Coś tu już musiał być.
Na razie się nie teleportuj.
Czemu nie?
Bo myślę, że tu będzie dziurka do... Kurwa. No.
Nie klnij.
Ludzie. Albo jestem taki niedorobany, albo nie wiem co.
Tepłem się.
Już?
Do domku.
A, dobra, spoko. Nie. No. Myślałem. To weź ty... Nie wiem, czekaj. Idę szukać. Tu już jest... Jeszcze nie, nie.
Triumfy.
Ja. Skończ.
Nie mogę się powstrzymać.
Teraz, w końcu.
No nie.
Gdzie? To widać gdzie?
Ja... Jak masz mapę odkrytą, to widać. Albo ja nie widzę.
Nie, mi się wydaje, że to nie pokazuje. To było zbyt easy.
Ja pokazuję.
Kaj.
W dżungli. Tu.
Ty masz immunity to fire blocks.
Albo nie.
A to kiedy? Z
Nie, nie mam. Nie mam obsydianowej tej.
czaszki?
No. Nie, nie, nie widać chyba. Nie, nie, nie widać, że wylądował. Nie, nie wylądował. Albo ja? Nie, nie widzę rozwalonego terenu. Chyba, że... Nie, wątpię. Nie, nie widać. Nie, nie ma szans. A co, jeszcze chcesz się na meteoryt przejść?
W sumie mi się przeszedł, nie?
Mogę się tepnąć?
Ja. Jeżek na płaskim. Jest Ancient Shadow Greaves. Mam taki. 6 DF. 6 DF. W tą stronę.
I to będzie coś na dole.
No to idź, ale ostrożnie tam.
Jest tu.
A, to rozwal. Kop, kop, kop dziura.
A mogę to załatwić moją bombą?
Możesz tam, czym chcesz, możesz tam nawet nasrać. Już jest, nie? Jak coś tam mam.
Zaś do orbi.
<coughs> Sorry. Zaś.
Znowu.
Znowu. <clears throat>
Nie. Nie, niż zero.
Tu mam. Tu mam. Halo. Halo.
Tak, rozwali jeden, to już będę mieć go zaspanowanego.
No, no, że tu musisz tak kole, bo tu jest ołtarzyk.
Haj.
Tu.
Idę. Liczę na ciebie.
Albo poczekaj chwilę, jest. Mam tu chusteczkę. Ja się go tam wysmarkam.
To nie kop na razie, czekaj na mnie. Osłaniaj mnie. Nie rozwalaj tego, bo jak rozwalisz, to cię zajebie. Czekaj, czekaj. Czekaj.
Niby co robię?
Czekaj, mam chusteczkę.
Ale to wytnij to, albo wyleź stąd.
No czekaj, no spauzuję nagranie, nie? To...
Nie, to potem to wytniesz najwyżej.
Nie będzie mi się chciało znaleźć życie. Dobra, krótkie cięcie na załatwienie jednej sprawy. No i jesteśmy z powrotem.
Wisimy tak, jak wisieliśmy.
No, wisieliśmy, jak wisieliśmy. Zaczyna się. Tak. Wiszę. Ta. Fuck the ball. Skąd?
Z dołu. Fuck the police from the city to the underground.
Dobra, ja poszedłem na całe.
Nic nie widać, co się dzieje.
Mordownia. Koniec? Nie.
Nie, jeszcze jedna główka leci. Pierwszy.
Koniec.
Uhu, mamy maskę.
Czego?
No, Eye of Cthulhu, ale...
Może ty sobie daj.
Ja? A mi nie do twarzy.
A tam daj sobie. Będziemy tak biegać.
Ale tak świetnie wyglądam.
Ale to zdejmij sobie ten kolorek.
Nie chcę, ja chcę kolorek. A gdzie to chodzisz? Patrz, idziesz tu.
He, niespodzianka. Nie, że tu gdzieś demonitory jeszcze.
Tak! Nareszcie!
Dom. Dom.
Czyli co, będzie odcineczek bossowy, tak?
No, idziemy za twój domek na lewo.
Co?
No tam będziemy, tam się będziemy bić, no. Tu.
O ile przyjdą.
No co, mogą nie przyjść?
Nie wiem właśnie. Są, że idą z Easta, nie? Jaka jest East? Czekaj. Nie one zaczęła.
Czyli gdzie ci pokazał, że jest w dżungli?
Tam! East je tam chyba.
Nie, ja, tam jest. No.
Here comes... Co?
No, na prawo. Fail.
A, to będę z lewej. Ty idź pilnuj swojego domka, pilnuj mojego. Bo oni gadają, że tylko idą z Easta, a tak naprawdę idą z dwóch stron.
Dobra, przyszedł już pierwszy.
Goblin Armia. No ja mam jednego ja na dachu swoim.
Ja w nich jadę.
Łucznicy atakować. Pierwszy. I se... O! Strange planki.
Drzwi mi rozwalił!
No.
Pedał.
Ale mam jednego na dachu, co? Może być?
Jedyne co nie lubię, to magików. I łuczników, ale łucznicy nie są najgorsi.
Właśnie magicy nie są najgorsi, bo ich atak możesz odbić mieczem, a oni są przynajmniej dla mnie na hita, nie? A to już mamy koniec, 44%, zaraz koniec będzie.
<laughs> Już mamy koniec, 44%, tak.
No.
A ja chyba mam trochę za mało rozrywki i poszedł sobie na korupcję się bić.
Ej, nie odchodź, bo ich odwołasz, ty! Idioto!
Jak nie odchodzi?
No odwołam, jak się za daleko od nich odsuniesz, to oni potem nie ma już, nie ma goblin armii.
Ale cały czas ty walczysz przecież.
No i co, ale kurde baranie, ty się nie możesz się oddalić, idioto.
Dobra, nie krzycz.
A będę.
Nie wiedziałem.
No to już kurde wiesz.
Teraz już ja. Żaden. Chwila!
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 Sekund 5!
Ja pierdolę. Nie ujebie. I tu człowiek chce nagrać coś, nie? Człowiek chce coś nagra, to zawsze coś od ciebie chcą, nie?
No.
Ach, gdzie?
Stasiu. Stasiu! Jakby to oglądała moja klasa, to bym pozdrowił. Kogoś takiego jednego.
Zjebał.
Stasiu! Orzesz ty, lubcie mnie taki. Szalony. Nie ma.
Potka. Dobra, koniec.
99? Ostatni?
Teraz się będą wracać, nie? Czy nie?
Nie wiem.
Dobra, porobione.
No. Armia goblinów została pokonana.
Coś tu leży, nie? A nie, to są ich części. Rozczłonkowani. Dobra. Jak ci poszło?
Bardzo dobrze. Niestety ma jednego życia.
Ja trochę. A ja to ja.
Ty to ty.
Dobra. Deadweed. To sobie mogę wywalić, bo to mi się nie przyda. Spajki bole, nie wiem. Goblin Banner. Przyda nam się.
Jakiś piekło.
Długo do mnie, niech się cieszę. Dwa Strange Planty. Dobra. Jakie kolorki dostałeś?
Jo, Acido.
Reflective i Reflective. Silver i Copper daj.
Skąd żeśmy to na tych plantów?
Jakżeś tam szło, nie? Na koniec mapy.
A.
No. To co, koniec nagrania.
No, kończ to.
Dobrze. Ja dziękuję za uwagę w tym odcinku. Zachęcam Was do komentowania, subskrybowania, łapkowania tego filmu, jak i całej serii. Oczywiście inne materiały na moim kanale również możecie łapkować i komentować, no bo wiecie, jakoś to musi być w końcu. I tak. Następny odcinek co będziemy robić? Może te bossy same, co?
Co?
Cały odcinek walki z bossami może?
Ale po co? Że najpierw tego Wall of Flesha zrobić i już jesteś na hard modzie. Ale no. I co?
No, w sumie spróbujemy się przygotować na walkę z Wall of Fleshem.
No tak to się nie już po...
Jeżeli nam się to uda w przyszłym odcinku, to byłoby fajnie. Jeżeli nie, to nie. No ale cóż, to w kolejnym materiale. Ja dziękuję za uwagę. Razem ze mną był Statyw.
BUM! Na razie.
Pożegnaj się.
No dobra, ja sobie mogę wylękać.
<laughs> No, nie możesz. Ja
Czekaj, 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 czekaj.
Co ty robisz? A, dobra, przyszedł tu. Jeszcze raz dziękuję za uwagę.
Cześć.
Do usłyszenia w kolejnych materiałach. Na razie.
Na razie.